Jacek Kiełb! Jacek Kiełb! Jacek Kiełb! Jacek Kiełb! Jacek Kiełb!
Bomba. Wspomnienia z podstawówki całkiem niedawno. U ciebie też niedawno, nie?
Że co?
Wspomnienia z podstawówki, ta piosenkę znasz?
Nie. Jakby się chodziło, to by się pamiętało, nie?
Bomba.
Bomba. Wakacje w Egipcie. Jedziesz. Egipt dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Egyptian.
O.
Prawa zamknięta zawsze, nie?
Witam.
No, te budynki wysokie, zobacz jakie miejscówki.
Bo już tam ponoć apartament.
Ja?
Tak słyszałem, no nie wiem.
Moja jest ta wieża. Postawiłem, postawiłem. Strażacka, wiesz? To strażacka taka. Tak jest. Dokładnie.
Siema, siema. Idę tutaj do was, bo Marceli to przecież znana postać tutaj w Rzeszowie, bardzo ceniona.
Siema. Eee, nie.
No jak to nie? Przecież byłem na ostatnim meczu.
No, wiadomo.
Podziękowania, te sprawy, to wiesz, no nie dla byle kogo.
Wiadomo, są wspomnienia, wiadomo, fajnie, fajnie, ale dzisiaj tylko trzy punkty, nie? Nie no, dzisiaj nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Jakbym grał, to może.
Zapyt chodzi od wczoraj i mówi, że może go znowu zapowiedzą, jak wcześniej graliśmy tutaj.
Nie. No.
Na pewno kibice o nim wspomną.
Ale dzisiaj szóste z rzędu, nie?
No, trzeba odhaczyć.
Jedziemy po kolejny rekord, no, dokładnie.
Dokładnie.
Lat, cześć!
A teraz jeszcze pod kulisy możemy tak samo, Marcel!
Jak tam?
<laughs>
<laughs> Jak się czujesz w nowych barwach?
Jak tam? Jak żyjesz? Nie no, super, nie?
Jak w Rzeszowie, jak klimat, jak nastrój.
Nie, no tu wiadomo, znajome tereny. Się łezka wokół kręci, jak się wraca,
No i
Marcelku!
nie?
otóż to, no.
Dokładnie.
Ostatnim razem tu ładnie na
Popatrz się.
Agnieszka ma chusteczki, jak coś, to możemy.
środku.
No nie, no to pamiątka
Koszulka, jak to wspominasz?
Marcelku, ale puść tam dzisiaj coś dla nas.
wzorowa, nie? Top. Dziękuję, dziękuję. A ja, ja dzisiaj...
Jakiś utwór na przykład, wiesz, jakiś
Nic?
Muzyczkę w
Ja dzisiaj nie, ja dzisiaj na
utwór.
szatni puści.
pewno nie puszczę.
Jakiś utwór, wiesz, w autobusie na powrót.
Ja dzisiaj... A, utwór.
Normalnie, normalnie Marcel, życzyłbym ci powodzenia, ale nie dzisiaj, nie dzisiaj, wiesz?
Jedziemy po swoje. Ale nie dzisiaj. O, dzień dobry.
Wszystko dobrze? Lepiej, coraz lepiej wygląda.
Tak, dziękuję, dziękuję.
Tak, tak.
Tak?
Powietrze usłuży kieleckie, nie?
Na majonezach siedzi cały czas.
Dokładnie, dokładnie.
Ja ci mówię.
No! Frytki.
Zostało w rękach. Tyle siły. Tyle siły.
Sierpik, Adaś!
Jak nie biegniemy, panowie!
Korona! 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 Korona Kielce!
Krzysiu! Dzięki za doping! Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping! Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping!
Dawaj tutaj rybę, siadaj sobie.
Ryba, ryba, chodź! Dawaj, razem!
Trzy, cztery.
Korona! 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 Korona!